Siema Radowity. Gram od końcówki drugiego sezonu, regularnie zacząłem grać w sumie od czwartego. No i moim osiągnięciem jest, że zabiłem NPC Ecardi, on czyli jeden z najlepszych zawodników po prostu teamu MPCP. No i teraz pokażę moje dziewięćdziesiątki. Także no. I nie tylko dziewięćdziesiątki oczywiście. Uczę się na pewno czegoś takiego. Niekiedy mi wychodzi. Kurczę, teraz mam straszne podskoki pingów. I zapomniałem jeszcze dodać, że gram oczywiście na PlayStation 4. Uczę się tej rampy. Niekiedy mi wychodzi, niekiedy nie. No w sumie jak widać. W sumie to chyba tyle miałem ci do pokazania z 90. Teraz ci pokażę edita takiego malutkiego troszkę. Kurczę. No i to ogólnie tak wygląda. Teraz nie wiem. Jakiś może edit schodów. O. Staram się zrobić na jednym podskoku, ale zbytnio jeszcze nie umiem, tak? 90 na jednym podskoku. No i to w sumie tyle z moich popisów budowli. No. Uczę się na pewno czegoś takiego jeszcze. Czekaj, pokażę ci. Cyk. Stawiam daszek. Potem robię coś takiego. Tak, tak i tak. Jakbym to umiał, no to bym było spoko. Właśnie się tego uczę.
Tylko mi bardziej wychodzi troszkę inaczej, no ale to już jest max wysokość, także dzięki za obejrzenie tego odcinka, jak ogólnie go zobaczysz, no i pa!